Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam na kolejną rozmowę tutaj na kanale z gościem specjalnym, a dziś będzie nim Kamil Gemra, doktor nauk ekonomicznych, adiunkt w Kolegium Nauk o Przedsiębiorstwie SGH, doświadczony uczestnik rynku kapitałowego i członek rad nadzorczych. Przeczytałem opis z X-a, mam nadzieję, że się, Kamilu, nie pomyliłem.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tak, myślę, że to oddaje clue sprawy.
Dużo się dzieje w Twoim życiu, więc tak się zastanawiałem, czy tam może o czymś zapomniałeś dopisać w opisie, ale jeżeli mówisz, że clue oddaje, no to mamy w takim razie wszystko. Kamilu, dużo się dzieje na rynkach w ostatnim czasie. My też od czasu do czasu przy okazji jakiejś konferencji mamy okazję porozmawiać, czy to gdzieś w kuluarach, czy to podczas paneli dyskusyjnych. Teraz temat bazowy związany z geopolityką, związany z zaangażowaniem Stanów Zjednoczonych w konflikt. Może i rynki nie reagują jakoś bardzo mocno, przynajmniej nie reagowały rano, bo teraz na żywo, kiedy nagrywamy ten materiał o 12:00 23 czerwca, WIG20 schodzi poniżej magicznej bariery 2700. Czy w Twojej opinii jest się czego bać? Mam tutaj na myśli przede wszystkim kwestię eskalacji konfliktu. Czy raczej po tych działaniach, jeżeli chodzi o taki Twój punkt widzenia, jesteśmy bliżej jego deeskalacji?
Ja myślę, że przede wszystkim należy zauważyć to, o czym, znaczy, należałoby wrócić trochę do tego, o czym, tak jak powiedziałeś, rozmawialiśmy podczas InvestCapsu w jednym z paneli dyskusyjnych. Ja nadal podtrzymuję, że ten rok jest rokiem, gdzie no zdecydowanie wpływ na rynki finansowe ma właśnie geopolityka, ma sytuacja międzynarodowa i tak naprawdę to w nią się trzeba wsłuchiwać, żeby patrzeć na to, co się dzieje na świecie. I rzeczywiście, tak jak mówisz, rano jak obserwowałem rynek, to przyznam się, że byłem trochę zaskoczony no, tą słabą reakcją na to, co się przez ostatnie dni działo i na de facto włączenie się Stanów Zjednoczonych w konflikt. WIG20 rozpoczął od niewielkich spadków, no ale teraz właśnie jak nagrywamy, powiedzmy, w okolicach południa, no to te spadki zaczynają przyspieszać i rzeczywiście rynek zaczyna reagować, bo ja uważam, że jednak jest się czego bać, że sytuacja naprawdę jest bardzo mocno napięta i to ostatnie kilkanaście dni, bo tak naprawdę o tym trzeba opowiedzieć, no rzeczywiście powoduje, że ta sytuacja trochę bardziej się komplikuje, plus zadałeś pytanie właśnie, no co będzie dalej? Jest bardzo ciężko powiedzieć na to, co będzie dalej, bo dzisiaj no niespełna 2 godziny temu czytałem taki bardzo fajny artykuł na CNN-ie podsumowujący to właśnie, jak to było z tym atakiem Ameryki na Iran i tak naprawdę CNN, oczywiście już abstrahując od tego, jakie to ma preferencje polityczne, no CNN się skupia na tym, że właśnie było bardzo ciężko to przewidzieć, że Donald Trump dawał wiele różnych sygnałów mówiących o tym, że tego ataku nie będzie, że jeżeli będzie, to dopiero za jakiś czas i tak dalej, tak? I tutaj właśnie na tym autorzy się skupiają, dlatego to myślę, że to jest taki bardzo ciekawy spotlight na całą sytuację, że dzisiaj jest bardzo ciężko wszystko przewidywać. Tak naprawdę my nie wiemy, w jakim kierunku ta eskalacja nadal będzie podążała, że na razie mam wrażenie, że wielu inwestorów to jednak lekceważy powagę sytuacji, w jakiej się właśnie znaleźliśmy. No tak mimochodem gdzieś puszczają to pomiędzy różnymi informacjami, że no coś takiego się wydarzyło i zobaczymy, co będzie dalej. Jednak no widać ewidentnie, że mamy wzrost napięcia geopolitycznego na świecie i właśnie takie wydarzenia, których, tak jak powiedziałem na samym początku, my jako inwestorzy indywidualni no nie jesteśmy w stanie przewidzieć, tak, że coś takiego będzie miało miejsce. Teraz jest pytanie, czy jesteśmy na rynku i akceptujemy to, że może się zdarzyć tak, że właśnie będzie to napięcie eskalowało, czy też w drugą stronę będzie to napięcie deeskalowało, no bo obserwowaliśmy to, co się działo ze słynnymi cłami, prawda? No to była gigantyczna zmienność, jeżeli ktoś jest krótkoterminowym inwestorem i właśnie lubi tego typu sytuacje, no to mógł naprawdę mieć bardzo fajne stopy zwrotu. Natomiast odpowiadając wprost na twoje pytanie, no nie wiem, co się wydarzy. Ja jestem jednak pełen obaw tego, że ta sytuacja może eskalować i że ciężko tu będzie o dogadanie się przede wszystkim Izraela i Iranu. Być może teraz będziemy chwilę widzieli pewnego spokoju, natomiast no, to będzie gdzieś zawieszone. Plus wydaje mi się jednak, że rynek może wrócić do sprawy ceł, bo tam za chwilę w lipcu, a lipiec już jest niebawem, będą wracały te tematy, kiedy kończy się czas dany przez Donalda Trumpa. W związku z tym też zobaczymy, jak to będzie się dalej kształtowało. I to jest niestety, moim zdaniem, cała ta sytuacja jest niestety negatywną informacją dla inwestorów indywidualnych, bo my w swojej edukacji, w swoim inwestowaniu analizujemy bardzo wiele różnych rzeczy, tak bierzemy pod uwagę dane makroekonomiczne, dane dotyczące poszczególnych spółek, jeżeli inwestujemy w spółki, a ten rok ewidentnie, i wszędzie to powtarzam, no jest nastawiony na informacje geopolityczne, informacje takie systemowe, na które my w ogóle nie mamy żadnego wpływu. Tak? No nasz wpływ na to, co zrobi Donald Trump, jest zerowy. W związku z tym no, możemy albo bardzo mocno śledzić te informacje, próbować coś wyprzedzać, albo są też takich inwestorów, którzy są jednak poza rynkiem, są out of the market i nie chcą brać w tym udziału, bo ta zmienność jest dla nich zbyt wysoka. No są oczywiście tacy, którzy są inwestorami długoterminowymi, którzy uważają, że no nic takiego naprawdę wielkiego się nie dzieje, bo z punktu widzenia długoterminowego na razie wydaje mi się, że można byłoby być optymistą. Z punktu widzenia krótkoterminowego ja uważam, że ta sytuacja będzie eskalowała i będziemy jeszcze widzieli no, tak zwane bujanie na rynku, będzie jeszcze dużo, dużo zmian, jeżeli chodzi właśnie o główne notowania, bo wydaje mi się, że to nie jest koniec jeszcze wymiany ciosów pomiędzy tymi wszystkimi stronami.
Mhm.
No i zobaczymy oczywiście, w którym kierunku to dalej pójdzie.
Jasne. Kamilu, ty już od wielu lat jesteś właśnie uczestnikiem rynku kapitałowego, więc no, własnymi oczami obserwowałeś to, jak rynki reagowały czy na wybuch wojny na terytorium Ukrainy, czy wcześniej na pandemię, czy wcześniej na jeszcze inne zdarzenia, które miały miejsce. Czy to, co się dzieje obecnie, tę olbrzymią niepewność możemy z którymś z tych zdarzeń z ostatnich, nie wiem, 10-15 lat porównać? Czy ty sam właśnie jako obserwator rynku uważasz, że ta niepewność jest na tyle duża, że może właśnie, tak jak trochę wspomniałeś przed momentem, dla inwestorów początkujących, tych mniej doświadczonych, którzy nie potrafią kontrolować swoich emocji, lepiej byłoby poza tym rynkiem przez jakiś czas pozostać?
Ja myślę, że na razie jest ciężko powiedzieć, do czego my to możemy porównać. Oczywiście to nie są takie zdarzenia jak wybuch pandemii, prawda, jak wybuch wojny w Ukrainie. Natomiast oczywiście skala tutaj też jest bardzo poważna i będzie to jedno z bardzo wielu wydarzeń 2025 roku, bo zwróćmy uwagę, jesteśmy pod koniec czerwca, prawda, a wydaje mi się, że inwestycyjnie ten rok naprawdę no, bardzo dużo się dzieje, tak? Mamy bardzo dużą zmienność i były rzeczy takie fundamentalne, tak, no bo jeżeli ktoś jeszcze rok temu by powiedział, że będziemy dyskutowali na temat ceł, gdzie mamy globalizację i właśnie odchodzenie od ceł, prawda, to bym nie uwierzył, tak? Oczywiście po wojnie, po wybuchu wojny w Ukrainie, no widzimy, że ryzyko konfliktów jest na świecie, tak? I jakby to już też nie można mówić, że to jest tylko i wyłącznie teoretyzowanie, prawda? Z tym należy się gdzieś liczyć. Natomiast jeżeli ktoś jest inwestorem początkującym, inwestorem krótkoterminowym, który próbuje łapać jakieś górki, dołki, oczywiście wszyscy mówią, żeby tak nie robić, natomiast tacy inwestorzy też są, tak? I nie udawajmy, że takich nie ma. To wydaje mi się, że jednak zmienność jest zbyt duża i tutaj niepewność jest bardzo wysoka, bo też tak naprawdę nie wiemy, co zrobi dalej Iran, nie wiemy, co będzie na rynku ropy naftowej. Na razie wszyscy mówią, że handel odbywa się normalnie, no ale tutaj jednak są jakieś duże ryzyka i ja bym jednak rekomendował, żeby inwestorzy, którzy nie lubią takiej dużej zmienności, na którą de facto nie mają wpływu, tak, bo my nie czekamy na dane makroekonomiczne, które możemy próbować wyczytać z jakichś wcześniejszych trendów, tak, możemy mieć dostęp do modeli ekonometrycznych, gdzie my znajdziemy próbę prognozowania tych danych. Moim zdaniem dzisiaj prognozowanie na temat tego, co się wydarzy w ciągu nawet najbliższych kilkunastu dni, no jest trudne, tak? I jest obarczone bardzo dużym, bardzo dużym ryzykiem. Jeżeli ktoś nie chce w tym brać udziału, to lepiej niech nie bierze, bo po prostu można się bardzo mocno, bardzo mocno sparzyć. Być może ten dzisiejszy dzień jest takim dniem korekty, natomiast nikt nie wie, co się wydarzy w ciągu najbliższych kilku dni, czy sytuacja nie będzie eskalowała i co się wtedy stanie, prawda?
Jasne. My mówimy bardzo dużo o takim kontekście zewnętrznym, no ale mamy też nasze wewnętrzne sygnały, które mogą nakierować inwestorów na konkretny sposób działania, inwestowania. Niedawno przecież wybory prezydenckie w Polsce i tutaj analitycy mają różne zdania, odmienne zdania co do tego, co się dzieje na giełdzie papierów wartościowych. Niektórzy wręcz są zaskoczeni tą siłą, którą widzimy na WIG20, na polskich spółkach, no bo w zasadzie nic specjalnie złego się jeszcze nie wydarzyło, a jednak mówiło się o tym, że scenariusz dla rynków po wyborach, po takim, a nie innym rezultacie wyborów prezydenckich może być nieco bardziej negatywny. I tutaj jakie jest Twoje podejście do naszego polskiego rynku akcji? Czy właśnie inwestorzy zagraniczni w tym momencie zakładają sporą pułapkę na byki, trzymając jeszcze w ryzach indeks WIG20 i spółki przed możliwą słabszą drugą częścią roku, bo przypominam, że tak statystycznie, no to ten czas właśnie czerwiec do październik powiedzmy, no nie wypada najlepiej. No wiadomo, dla WIG20 to też odcinanie dywidend od spółek i tak dalej, i tak dalej, ale tego nie analizujemy. Czy raczej po prostu kapitał czeka na konkretny sygnał i to wcale nie jest tak, że jakaś pułapka jest zakładana i nagle zagranica teraz dystrybuuje, a później szybko zacznie wychodzić z naszego parkietu i doprowadzić do spadków.
No, stare giełdowe porzekadło mówi, że sell in May and go away. W tym roku chyba wydaje się, że rzeczywiście to był dobry pomysł, żeby w tym kierunku podążyć. Oczywiście, jeżeli chodzi o polską politykę, o politykę lokalną, no to też nie udawajmy, że tutaj amerykańska polityka nie ma na to wpływu. No ma bardzo duży wpływ na sytuację, ale mamy rzeczywiście specyficzną sytuację. I teraz tak, ja spodziewałem się tutaj oczywiście dwóch różnych scenariuszy, które mogą wystąpić, ale jestem jednego jednak bardziej pewny i wydaje mi się, że należy spojrzeć na to optymistycznie, że nie wierzę w scenariusz taki, który zakłada totalną obstrukcję rządu Donalda Tuska i wcześniejsze wybory, prawda? I tego mogłaby się obawiać zagranica. Wydaje mi się, że głównym siłom politycznym w Polsce i nowemu prezydentowi elektowi Karolowi Nawrockiemu nie będzie zależało na tym, ażeby jak najszybciej doprowadzić do upadku rządu Donalda Tuska i do wielkich, wielkich zawirowań, no, których rynek nie lubi. Wydaje mi się, że jednak będziemy mieli do czynienia z jakąś kohabitacją, tak, z jakąś współpracą. No a przypomnijmy, 2023 rok, nowe siły polityczne, czy inne siły polityczne, w tym nowa jedna partia Szymona Hołowni, prawda, dochodzą do władzy w Polsce. Rządzi Andrzej Duda, prawda? I w tym czasie mieliśmy dobrą sytuację na warszawskim parkiecie, a ten obecny rok już jest bardzo, bardzo pozytywny. Widać, że rzeczywiście kapitał do nas wrócił. W związku z tym można powiedzieć, że nic się nie zmienia, prawda? Będzie z przeciwnego obozu, prezydent będzie z przeciwnego obozu politycznego i wydaje mi się, że raczej scenariusz mówiący o tym, że będzie tutaj gra na bardzo silne zwarcie i na jak najszybsze wybory, no na razie nie jest scenariuszem bazowym, chociaż oczywiście nie można go wykluczyć, bo mamy też no, bardzo napiętą sytuację naokoło naszego kraju, takie różne rzeczy się mogą wydarzyć. W związku z tym ja spodziewam się jednak tego, że tutaj inwestorzy zagraniczni będą spoglądali nadal łaskawym okiem, ale nie wykluczam też jednocześnie, że takie rynki jak Polska, ale nie tylko Polska, tylko tutaj te rynki regionalne, no, mogą już po tym dobrym czasie właśnie tej pierwszej połowy roku być traktowane jako rynek, na którym trzeba już jednak zrealizować te zyski, które widzieliśmy od początku roku. Pamiętajmy, że jednym z bardzo mocnych sygnałów mówiących o tym, że polska giełda jest w trudnej sytuacji, było to, że mamy wojnę za granicami. Na razie mówimy oczywiście o konflikcie Iran-Izrael i włączeniu się Stanów Zjednoczonych do tego całego konfliktu. No i teraz jest pytanie takie, co to oznacza tak naprawdę dla Ukrainy, prawda? I tutaj też się pojawiają sprzeczne doniesienia, jak się czyta amerykańskie portale. W związku z tym no, też należy tą sytuację obserwować. I może być czasem tak, że tutaj będzie jakiś dosyć poważny problem, jeżeli chodzi o Ukrainę, bo tutaj mamy Rosję, która ma wpływ na Iran. Pytanie, jak to będzie wśród tych wszystkich graczy, kto kogo będzie próbował i za co przehandlować. W związku z tym, nawet jeżeli będzie sytuacja polityczna w Polsce dobra, w takim sensie, że nie będzie właśnie tej obstrukcji i nie będzie tak, że rząd nie może po prostu nic wprowadzać, nie może w ogóle rządzić, to mogą tutaj zewnętrzne sygnały popłynąć właśnie w szczególności z tego wschodu, z Ukrainy, no, które mogą być bardzo negatywne i okres od 2,22 do końcówki 2,24, gdzie Mogliśmy mówić, że ta wojna w Ukrainie nam ciąży, no niestety możemy do tego wrócić, tak?
No a żeby tutaj też pokazać skalę takiego wpływu tego, co dzieje się u naszych sąsiadów ze wschodu, warto przypomnieć sobie choćby sesję, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, WIG20, kontrakty terminowe na WIG20 traciły ponad 10% wtedy, a wcale aż tak źle nie działo się na giełdzie na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie tam mieliśmy chyba jedno czy maksymalnie dwuprocentowe.
No bo to jest problem nasz lokalny, prawda? To jest nasz problem lokalny i ten problem nie zniknął.
Tak.
To, że świat na razie patrzy na bombowca B-2 i to, co się dzieje w Iranie, nie sprawia, że wojna w Ukrainie się zakończyła.
Otóż to, a wręcz gdyby się okazało, że na przykład doszłoby do blokady cieśniny Ormuz, co doprowadziłoby do dynamicznych wzrostów cen ropy, to z kolei byłoby paliwo dla Rosji i Rosja stałaby się groźniejsza jeszcze w kontekście wojny.
Dokładnie.
To taka krótka nitka w sumie, którą ja teraz przedstawiłem w kontekście rozumowania tego, co na świecie się dzieje. Bardzo ważna w tym wszystkim jest edukacja, szczególnie kiedy mamy, Kamilu, tak dużo różnych publikacji w internecie, niektóre nie do końca zgodne z prawdą i czasem inwestorom brakuje narzędzi do tego, żeby jakieś kropki połączyć, jakieś informacje właśnie wykorzystać do budowy tezy, hipotezy właśnie, czy hipotezy inwestycyjnej. No i tutaj chciałbym chwilę na koniec jeszcze porozmawiać o nowych studiach podyplomowych na szkole, czy w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie, których Ty też jesteś inicjatorem i tam też partnerem tych studiów jest Saxo Bank, swoją drogą też partner tego kanału, tej naszej społeczności. Gdybyś mógł, Kamilu, opowiedzieć kilka słów, jaka jest właśnie misja, jak to technicznie wszystko będzie wyglądać, oddaję Ci głos.
Oczywiście bardzo dziękuję. Rzeczywiście od wielu lat chodziło mi po głowie takie studia, no właśnie, żeby to było w formie takiej zweryfikowanej. Tak jak na samym początku powiedziałeś, jest bardzo dużo różnych twórców, różnych osób, które wypowiadają się na temat inwestowania, no i nie wszyscy, powiedzmy, mają dobre intencje, tak bym o tym opowiedział. Prawda? Jest masa darmowej wiedzy i to dobrze, że taka jest wiedza, natomiast no i są też oczywiście różne możliwości szkoleniowe i wiedza gdzieś tam zamknięta, natomiast no, mamy też studia podyplomowe, czyli taką formułę, gdzie kończymy jakąś uczelnię, prawda, zdobywamy dyplom danej uczelni, w tym wypadku będzie to dyplom Szkoły Głównej Handlowej studiów podyplomowych, tak, wchodzimy w społeczność SGH, jeżeli ktoś nie był jeszcze, nie jest członkiem społeczności SGH, to tym bardziej jest to dla niego jakiś sygnał. I rzeczywiście od kilku lat myślałem o takich studiach podyplomowych, które by były związane z szeroko zrozumianymi naszymi finansami osobistymi, bo jest to temat, który dotyczy każdego z nas, oczywiście w różnym zakresie, natomiast nie ma co udawać, że pieniądze nie są ważne, nie są istotne, one są istotne i trzeba umieć nimi zarządzać. Dlatego wymyśliłem właśnie moje autorskie studia, które nazywają się Finanse osobiste, oszczędzanie, inwestowanie, finansowanie. Prawda? Czyli będziemy mówili o tym, co robić z oszczędnościami, jak inwestować, ale jak się też finansować, prawda? I rzeczywiście bardzo dziękuję tutaj Saxo Bankowi, który jest partnerem tych studiów. Tutaj wspiera nas merytorycznie dotyczące Dotyczące tym, aby właśnie rzeczywiście ten program tych całych studiów był ciekawy i odpowiedni. Co ważne, oczywiście tutaj podlinkujemy w opisie tego filmu do strony internetowej studiów. Co ważne, chciałem stworzyć takie studia, gdzie barierą nie będzie kwestia geograficzna, prawda? Czyli to nie jest tak, że trzeba przyjeżdżać do Warszawy na SGH, no to są dodatkowe koszty, tak, jakieś urlopy i tak dalej. Tu studia będziemy odbywali online, wszystko będzie robione online, oprócz pierwszego zjazdu, żeby się osobiście poznać. Zajęcia będą się odbywały od piątku od 17:10 do 20:40 i w niedzielę od rana do około godziny 17. To wszystko będzie online, także z każdego zakątka Polski bądź no też świata, tak sobie o tym jasno powiedzmy, można być uczestnikiem naszych studiów. No, trzeba mieć wykształcenie wyższe, żeby móc być uczestnikiem studiów podyplomowych. No i mamy przekrój bardzo wielu różnych wykładowców zajmujących się wieloma różnymi dziedzinami. Zachęcam ze stroną internetową, która jest w opisie tego filmu. Zachęcam do kontaktu, tam jest podany do mnie mail, jeśli ktoś chce dostać więcej informacji, to oczywiście można do mnie napisać, postaram się odpowiedzieć na wszelkie pytania, wątpliwości. No mam nadzieję, że uda nam się uruchomić te studia już na jesieni, pierwszą edycję, bo tak jak wspomniałeś, no, wydaje się, że tyle rzeczy się dzieje na świecie. Społeczeństwo też się jednocześnie bogaci. Warto w sposób intencjonalny, świadomy zarządzać własnymi finansami. Warto mieć tutaj dobrą wiedzę i znaleźć tutaj dobre no, czynniki, które na to wszystko wpływają, a na pewno marka SGH, no tutaj to jest stempel gigantycznej jakości.
Mhm. Zdecydowanie tak. Ja jeszcze tak dopytam, bo jakby wspomniałeś o tym, że nie będzie to ograniczenie lokalizacyjne z racji tego, że zajęcia będą się odbywać zdalnie i w takich przystępnych godzinach.
Hmm?
Jeżeli ktoś pracuje normalnie na etacie, załóżmy, to nie będzie to kolidować.
Tak, dokładnie.
Czy jest jakaś bariera, bo o wykształceniu wyższym powiedziałeś, wiekowa, plus czy te studia będą płatne?
Nie.
To też może dobrze by wybrzmiało.
Oczywiście te studia są płatne, jak to studia podyplomowe. Wszystkie informacje dotyczące tych płatności można znaleźć na stronie internetowej. Cena jest jak na studia na SGH w miarę atrakcyjna, bo patrzyłem, ile kosztują inne studia. Całość studiów to jest 7,5 tysiąca złotych. Można zapłacić w dwóch ratach. To jest rok uczenia się, prawda? Bo studia trwają jeden rok za blisko chyba 180 godzin wykładowych. Jeżeli ktoś w ten sposób mógłby na to spojrzeć. Nie ma żadnych barier odnośnie wieku. Tak jak powiedziałem, ustawa o szkolnictwie wyższym w Polsce wymaga tego, ażeby być uczestnikiem studiów podyplomowych, to trzeba mieć dyplom, tak jak sama nazwa wskazuje, czyli wystarczy licencjat.
Tak.
Jeżeli skończyliśmy studia licencjackie, możemy być uczestnikami takich studiów. Zatem oferta też jest skierowana oczywiście do studentów chociażby studiów magisterskich. Ja jestem osobą, która w czasie studiów magisterskich swoich robiła też studia podyplomowe. No i tutaj jakby na pewno nie powinno być żadnego problemu. Po pracy w piątek, w wolną sobotę można sobie usiąść przy komputerze i brać udział w tych naszych wykładach.
Zatem myślę, że tutaj naprawdę oferta jest bardzo mocno pod uczestników, pod słuchaczy, no taka, żeby rzeczywiście dla każdego to było możliwe i dostępne.
Każdy człowiek powinien uczyć się całe życie, jak mówił już świętej pamięci Charlie Munger, a najlepszą inwestycją jest inwestycja właśnie w siebie, w swój kapitał, który będziemy mogli później przełożyć na inne decyzje w życiu. Kamilu, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Oczywiście pod materiałem, tak jak wspomniałeś, wkleimy link dla wszystkich osób zainteresowanych, żebyście mogli sobie o tych studiach podyplomowych poczytać. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.